Czyżby save, save spot?
<clears throat> Safe spot? Safe spot, no. No i coś tu jest ciekawego? Chyba nic tu nie ma. Tutaj coś jest, patrz. Exit.
Ma o, wskazówka. Stay in the light. No to już będzie grubo.
Gdzie masz wskazówkę Stay in the light? A, jest, bez kitu, no. Porąbane, dobra. I co, i to się tym aktywuje? A tu mamy jakieś drzwi jeszcze, patrz. O, o. E, o, pa, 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 ho, pa, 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 pa. Jak tu razem wyjdziemy, to może... O, no. Dobra, git.
Ale tam to wyglądało jak ten.
Podejrzanie wyglądało, nie? O.
No i fajnie.
No i na środku drogi w jakimś tunelu, nie?
I teraz idziemy w drugą stronę.
No to idziemy w drugą stronę. Nie da się.
Kurczę, przewidzieli, nie da się.
Kurde. Ale mamy jakieś pokoje. Pokój zero, zamknięty.
Dobra, zero się nie da.
Pokój jeden. O, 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 o. What the fuck? Aha. <laughs> To jed... drzwi numer jeden nie otwieramy. Idziemy do... Ty. Czemu to są drzwi numer cztery?
No źle liczą, źle liczą.
jeden, cztery, okej.
Dobra. Co, jaka pani nas będzie... Co to było? Zamknięte.
Zamknięte, no. trzydzieści siedem, o.
Co się kryje za drzwiami numer trzydzieści siedem?
Zamknięte. Trzeba lic licytację zrobić. O, dziewięćdziesiąt cztery to jest.
Tutaj jest.
To jest jakieś dziewięćdziesiąt cztery. Zamknięte. Co tu jest?
E.
Poka. Co, my już wyjście znaleźliśmy?
Co to jest Meg?
Megane. O, security check, masz. O kurde, co to jest? Oj, co ja tu mam zrobić? Required code?
Przepuśćcie mnie, jestem z policji. Dobra, czyli nie da rady.
Ty, bo tu jakieś dziwne rzeczy są. Ty, bo to, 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 to trzeba jakoś ten, to jest jakaś zagadka.
Koda trzeba znaleźć.
Ale zobacz sobie, to pa, tam możesz przemieniać takie te. Jak będziesz klikał W, A, S, D, to tam się dzieje takie, takie dziwne coś. Uhu, ty, jakie drzwi! trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Zamknięte. Kurde, a takie ciekawe były. Dalej się nie da przejść, to jest jakaś zagadka chyba, słuchaj, z tymi drzwiami, wiesz? Stary, ale, ale, ale dziwny chód wymyśliłem, co jest? What?
Hmm. Będzie trzeba znaleźć pewnie jakiś...
Ale to już sprawdziłem wszystkie drzwi, wszystkie są zamknięte.
Tak?
Tak, są tylko numerki.
Dobra, to te numerki coś muszą znaczyć.
No, jest ich dużo. I to są duże, małe. O, otworzyłem, ty! Easy, ty, to jest, to jest łatwiutkie.
Co?
Pa, to jest łatwe. Poka- chcę pokazać ci, jak to zrobić? Chcesz to zrobić?
Naklikał fartem.
Nie, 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 ogarnąłem, ogarnąłem. Po, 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 chcesz zrobić to?
Mów szybko, bo nie te.
Ale dać ci to, czy nie?
Nie, dobra, powiedz.
Po prawej stronie masz required code i masz pokazaną jakby yy, formę. Yy, w sensie masz pokazane te takie literki różne i tak dalej, jakie musisz znaleźć.
No i to widziałem.
I masz trzy kolumny po lewej i scrollujesz, scrollujesz w górę, w dół i jak znajdziesz, to zatwierdzasz.
No i to też szukałem. No co? Przecież znalazłem.
No ja teraz znalaz znalazłem wszystkie trzy i pa.
Nie zatwierdziłem, ale jestem głupi.
O, ej, nie mam latarki. Masz? Nie masz. Dobra, idź pierwszy.
Mam.
Masz, to daj.
Jedną.
A to idź pierwszy. Idź, idź, idź. Nie wstydź się.
Ja nie mogę, ale...
O, a co tu jest?
<laughs>
Ale ty świecisz, ty aż się odbija. O, i tutaj co? To jest kolejna jakaś zagadka. Masz, zo- zobacz sobie. Sprawdź sobie.
Gdzie? Tak?
Tu, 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 jakieś przełączniki. Kliknij, może to światło jest, ty, włącz światło. O! O! Dobrze!
Ty, bo tam było, tam było napisane, że miałem...
Ty! Patrz! My tu byliśmy.
Ty boa.
Ty, co to jest za wąż w ogóle?
Tam było zaznaczone, że mamy być w świetle cały czas.
Ano. Ale my tu byliśmy. Ty, komputer.
O, na kompie można hasło wpisać.
Kurde.
Albo i nie. A, może.
Ciupapimunianio. Nie działa ciupapimunianio jak coś. Trzeba szukać. Tu po szafkach. O, tu coś jest, patrz. Tu jest kartka.
Gdzie? Ale mi F P S-y spadły, ty.
Y, hasło to będzie it he, he, hard you. It heard you. Heard you. Heard you.
Jak?
It heard you.
It heard you.
O, działa, zalogowałem się.
I to tutaj. O!
Ole plików, ty gate exe, level zero, garaż.
Level zero. Co tam jest w level zero?
A, to jest to, okej.
Minimal danger? No jasne.
<laughs> Okay. Ale gate, gate exe to chyba bramę nam otworzy.
A gate exe co to?
Run. Okej, i chyba wiem, ty, i teraz musimy chyba wrócić. Musimy chyba wrócić tam do tego. Do tego miejsca, gdzie byliśmy prędzej. E, gdzie był, była ta brama i tam, tam musimy zrobić chyba coś. W sensie zrobić, pójść tam po prostu. Kurde, ty, to my jesteśmy w jakimś tym, to jest jakiś, kurde, jakiś <laughs> projekt. Jakiś...
Symulacja.
Ty, ale pa, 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 pokazać ci jaki chód wymyśliłem, jak się bawiłeś, pa. Normalnie u ciebie chodzę?
What the fuck?
<laughs>
Co ty robisz nogami?
No właśnie.
Jak ty to robisz?
E, trzymam A i W. Pokażę, jak to wygląda. A i W trzymam po prostu.
Jak?
No A i W. A i W trzymam. <laughs> Bez kitu. <laughs>
Taki bunny hop bym powiedział. Patrz.
Trochę, no. Dobra, dawaj, wracamy do pokoju numer jeden.
Co?
O. Patrz. Otwieraj. Czyń honory. O. No nie, nie mów mi.
Aha.
Co jest?
Co się stało?
Co to było?
Nie wiem. Okej, dawaj, przechodzimy, przechodzimy.
Ja pierdzielę, przecież to...
Ej, zamyka się za nami, nie ma przejścia. A, otwiera się, ty. O! Um.
Coś ty zrobił!
Nic nie zrobiłem, masz latarkę? Dawaj, szybko, musimy znaleźć...
Ja, przecież to wygląda...
Ile tutaj? Tu wygląda jak stałe światło. Tak, tutaj. O, biegną, biegną za tobą. Pa, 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 pa.
Ja, to, to ten, sekwencyjnie się gasi, nie możemy być w ciemności.
O, szafeczka podejrzana. O, woda.
A ten karton to co, żebym sobie głowę tu schował, czy co?
Ty, ale wody znalazłem. Te niebieskie drzwi można otwierać. Weź mi stąd i co się tu patrzysz na mnie?
I oni tam... Oni tam czekają.
No, mamy głupie. Co tu jest? O, pa, potwieraj to, weź sobie, powyciągaj, bo ja miałem wodę razy trzy. Są takie pokoje, czyli na prawo też będzie pewnie pokój. Dawaj, biegniemy jak zgaśnie. Na, na jolo. Znaczy jak się zapali.
Tak, <laughs> zgaśnie.
<laughs> Chodź, chodź, chodź. Biegnij! Biegnij! Zmęczyłem się! Zmęczyłem się! Żyjesz?
Nie.
Hmm. To bardzo niedobrze, słuchaj. <laughs> To, to niedobrze. Niedobrze, że wiesz co, to ja może zrestartuję, bo ja sam nie będę szedł przez to, kurde, tutaj wariactwo. Dawaj, dawaj, jeszcze raz. Biegniemy, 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 szybko na... Dobra, zostajemy tu, zostajemy tu, zostajemy tu. Nie zjedzcie nas!
On tam jest, widzę.
Dobra, na prawo, dawaj, dawaj, dawaj. Nie, zmęczyłem się! Żyję. O, o, złapał mnie, ty, no co jest?
<laughs> Rozszarpał cię przed moimi oczami.
Stary, no, no byłem w świetle, no. Let's go, do światła biegnij. O, zmęczyłem się, dobra, przeżyję teraz. Ale dziady.
Ale my nie przebiegniemy tam na czas.
Przebiegniemy, tylko musimy, yy, nie wiem co musimy, ty, woda tu jest. Masz, ej, weź sobie tę wodę tutaj.
To też mam.
A, to dobra, to zbieraj, ja zbieram swoje.
Ty gdzie będzie najbliżej? Na pewno po prawej?
Mhm.
To trzeba wyczuć.
No, trzeba poczekać. Najlepiej się ustawić jakoś tu, pa. Dawaj! Udało się, dobra. Po jak blisko byli, co za dziady. Oni chyba za nami chodzą nawet w, w jasnym tym, wiesz? Ja myślę, że takie pomieszczenia jak tu są bezpieczne? Takie ciemne? Chyba tak, nie?
Podejrzane, że są ciemne w ogóle.
Dobra, nie mogę sprintować, bo ja... <clears throat>
Po co jest ten karton? Ty, Poland!
Co? Ty, Poland! A po co to?
Coś tu można zrobić? Nie wiem, kopnąć, zjeść, ugryźć?
Ej, gdzie my mamy biec? Na prawo?
Nie wiem. Może jeszcze nie teraz, może jeszcze nie teraz. Poczekamy i potem pobiegniemy na prawo. Tak wzoruję się tym, co widzę tam, o! Po drugiej stronie, wiesz? Mi się wydaje, że musimy dobiec do samego końca tego korytarza. Get ready? Go! Na prawo, na prawo, na prawo. O! Żyję, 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 żyję. Huhu. Ale blisko było, ty.
Ty, gdzie oni są?
Nie wiem, nie widzę ich. Ale pa, tam jest chyba miejsce, gdzie musimy dobiec. Na to wygląda. Nic tu nie ma, u mnie też bida. Stary, bida, bida. Dobra.
Ty, ale gdzie, czekaj, gdzie te gamonie są?
Nie wiem, a każdy karton jest taki sam? Tak. Po co one są, ty? Są, po lewej, są tam, pa.
Pewnie przy murze.
A my musimy biec tam, widzisz? Tam o, na prawo, tam na środku jest takie przejście, takie oświecące. I tam musimy iść chyba. Ready? No? Ja, dawaj.
I teraz powinno zgasnąć, nie?
Ta. <laughs> Dobra, żyję.
Jo.
Dobra. I, i tu mamy wyjścia. I czy tutaj coś jest, czy my tak po prostu biegamy bez celu e, dookoła? Chyba biegamy bez celu dookoła, słuchaj, bo u mnie nic nie było. A nie, pa, jest wejście na górę, to chyba tam musimy iść. Tak mi się wydaje. Ale nie jestem pewien. Tu na prawo mamy kolejne, ale to poczekamy. Teoretycznie mamy wystarczająco czasu, żeby sobie przebiegać między tymi. Tu są po lewej, dobra. Czyli nie możemy iść w lewo, musimy iść w prawo. Dawaj. Ej, tu jest bliżej niż tam, co jest? O, biegły za tobą, ty.
Jo.
Bandyty. Kurde. Dobra, ja zobaczę tu. O, o! Znalazłem, patrz, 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 patrz. Patrz, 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 patrz. Na lewo, patrz, patrz, patrz. A czekaj, bo zobaczymy, zobaczymy, co na prawo jest.
To jest przejście. Prze...
Nic, dobra. <laughs> Chyba tu musieliśmy iść, wiesz? Tak mi się wydaje. Ale nie ma latarki. Uważaj na ciemność. A dobra, to jest przejście dalej, okej. Station. Fun? Station? Fun. Mamy do wyboru albo zabawę, albo stację.
No.
Ty to wiesz co? To ja to zostawię może widzom do wyboru. Widzowie zdecydują, czy idziemy w lewo na stację, czy idziemy w prawo na zabawę.
Dobra.
Yy, tak więc wasze tutaj te w komentarzach i widzimy się w kolejnym odcinku, nie? Majmi? A ty masz, kurde, w ogóle takie czoło ci wystaje, tak do przodu trochę.
Na prawo się się zesram i na lewo też się zesram.
No to w sumie nieważne co wybierzecie, będzie bardzo fajnie. I, i no.